Od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku ponad sto piętnaście tysięcy polskich żołnierzy uczestniczyło w dziewięćdziesięciu dwóch różnych misjach. W tym czasie zmieniały się też zadania, jakie realizowaliśmy podczas misji, od zadań logistycznych do bojowych w Iraku i Afganistanie. Udział Sił Zbrojnych R P w misjach poza granicami państwa jest istotnym instrumentem polityki zagranicznej i potwierdzeniem odpowiedzialności Polski za kształtowanie bezpieczeństwa międzynarodowego. Jednocześnie jest on źródłem doświadczeń operacyjnych i wyznacznikiem kierunków transformacji polskiej armii. Polska jest aktywnym i wiarygodnym sojusznikiem NATO. Dba nie tylko o bezpieczeństwo naszego państwa, ale także wspiera innych partnerów z NATO. Kieruje swoje siły do państw regionu i w bardziej odległe tereny. Uczestniczy także w wielu programach kluczowych dla bezpieczeństwa międzynarodowego, takich jak budowa systemu przeciwrakietowego czy lotniczy system ostrzegania i kontroli AWACS. Siły Zbrojne R P współtworzą także istotny element systemu bezpieczeństwa Unii Europejskiej. Świadczy o tym objęcie przez Polskę, wspólnie z pozostałymi państwami Grupy Wyszehradzkiej, dyżuru Wyszehradzkiej Grupy Bojowej Unii Europejskiej. Nasz kraj uczestniczy też w realizacji stałej współpracy strukturalnej U E, PESCO, czyli ścisłej współpracy w dziedzinie bezpieczeństwa i obrony. Polska jest również aktywnym członkiem Organizacji Narodów Zjednoczonych od pierwszego stycznia dwa tysiące osiemnastego roku jako niestały członek Rady Bezpieczeństwa O N Z. Podkreśla w ten sposób istotę poszanowania podstawowych norm i zasad prawa międzynarodowego.